Pokój i dobro. Niesamowite wydarzenie, niesamowity człowiek w niesamowitym miejscu. Czyli charyzmatyczne spotkanie z ojcem Antonello Cadeddu z São Paulo z Brazylii w namiocie łaski w Sanktuarium Matki Bożej Rychwałdzkiej w Rychwałdzie koło Żywca. Pragnę jako kustosz tego miejsca zaprosić Cię dwudziestego ósmego maja o godzinie dziewiątej rozpoczyna się to spotkanie. Przyjdź, przyjedź, zgłoś się przez stronę internetową Franciszkańskiego Domu Formacyjno-Edukacyjnego i odkryj to, co jest dla Twojego ducha, dla Twojego serca, dla Twojej wiary i dlatego, aby znaleźć w sobie harmonię wewnętrzną, którą daje Bóg. Oto człowiek, który przybywa do nas z Brazylii, kapłan z wieloletnim stażem, doświadczeniem, założyciel Przymierza Miłosierdzia, wspólnot, które posługują wśród najuboższych w São Paulo i w innych miejscach w Polsce, są w Szczecinie. Człowiek, który ma głębokie serce, obdarowany błogosławieństwem Pana, napełniony Jego łaską, przyjeżdża do nas i będzie chciał z nami przejść drogę napełnienia Duchem Świętym. Spotkanie z modlitwą o uzdrowienie, z doświadczeniem łaski, z mocnym słowem, które przepowiada ojciec Antonello, już dla Ciebie. Zapraszam. Pokój i dobro.